Mówi ci, że nie jest gotowa na związek, ale zachowuje się, jakby była twoją dziewczyną. Ona nie chce cię stracić, ale też nie jest gotowa się z tobą związać. Pisze do ciebie codziennie, flirtuje, pyta, jak ci minął dzień, sprawia, że czujesz się potrzebny, ale w momencie, gdy zapytasz, kim dla siebie jesteście albo zasugerujesz coś więcej, ona milczy i nie daje odpowiedzi. Dlaczego tak jest, już ci tłumaczę, ale najpierw się skup, bo mam dla ciebie coś w dalszej części filmu, co całkowicie odmieni twoje relacje z kobietami. Posłuchaj uważnie. Ona mówi, nie chcę stracić tego, co teraz mamy, czyli w takiej sytuacji dostaje od ciebie wszystko, czego chce i potrzebuje na dany moment. Ma poczucie bezpieczeństwa bez żadnego zobowiązania. To się nazywa karmienie złudzeniami albo, jak to mówią, trzyma cię na smyczy. Daje ci dokładnie tyle, żebyś wciąż za nią gonił, ale nigdy na tyle, żebyś poczuł się pewnie i bezpiecznie. Kobieta, która naprawdę cię ceni, jasno pokazuje, że chce zbudować coś z tobą, a jeśli trzyma cię w zawieszeniu, to dlatego, że trzyma też otwarte inne opcje. Przestań czekać na jakiś znak, bo twoje codzienne zagubienie i ciągłe myślenie już jest odpowiedzią. W e-booku Koniec z byciem miłym, czas być szanowanym pokazuje ci dokładnie, jak odwrócić ten schemat w waszej relacji, jak przestać błagać ją o uwagę i sprawić, żeby to ona zaczęła o ciebie walczyć i zabiegać, czy jak stawiać granice, które nie zerwą kontaktu między wami, a podniosą twoją wartość w jej oczach jako faceta. Sam zobacz i wprowadź te kilka prostych zasad, o których mówię w e-booku, do waszej relacji, bo póki jeszcze macie ze sobą kontakt, to wszystko jest w twoich rękach i dzięki tej wiedzy skończ wreszcie etap prawie związek, prawie nic. Dowiedz się, jak zacząć budować coś konkretnego i stabilnego. Napisz w komentarzu słowo koniec, a wyślę ci link do e-booka z dokładnym planem, co masz zacząć robić, albo po prostu kliknij w link w opisie mojego profilu i sprawdź szczegóły.